I siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale, filmie, gdzie składamy zbroję Mark trzy od deagostini. Dziś jesteśmy na egzemplarzu o numerze pięćdziesiątym drugim, czy o numerze pięćdziesiąt dwa. Nie wiem, słaby byłem z polskiego, wszyscy mi to wytykają, jak się mylę, ale nie rozmawiajmy o języku polskim, bla, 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 bla. Tylko bierzmy się za składanie. W dzisiejszym egzemplarzu mamy obudowę oraz elementy odstawu biodrowego. Dzisiejsze składanie zaczynamy od zamontowania wspornika w jedną z części tego biodra. W drugim etapie trzeba wcisnąć pierścień od łożyska w drugą część biodra. I w ostatnim etapie składamy tak zwany lejek, czyli bierzemy jedną część, wkładamy w drugą i dokręcamy za pomocą śrubki. I dzisiejszy montaż jest zakończony. I kolejny egzemplarz za nami, kolejne elementy złożone, jednak no nie do końca. One są przygotowane bardziej do złożenia w następnych egzemplarzach. Tak samo jak przy poprzedniej nodze te części, tylko że od drugiej nogi czekają sobie i czekają i czekają, więc te też pewnie poczekają, a ja się naprawdę obawiam o te elementy, bo no one nie są jakoś szczególnie umontowane i to mnie drażni, trochę męczy też, że można je zgubić i trzeba je trzymać na półce, w takim miejscu, żeby żaden element się nie zgubił, żeby nic się z tym nie stało. No jedyny plus tutaj jest, że śrubki są na każdy egzemplarz przygotowane, a nie tak jak jest przy R dwa D dwa, że jest zestaw śrubek na trzy egzemplarze. No wtedy to by się już wszystko pogubiło. Ale tutaj, no przyznam, że mogliby zrobić w ten sposób, że iść po kolei. Jest stopa, potem łydka, a potem obudowa od łydki, potem kolano, potem udo, potem biodro. W ten sposób by to miało jakiś sens. A tak to jest trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego, a później złącz to wszystko i ci schodzi dwie trzy godziny, aby to wszy-, wszystko ze sobą połączyć i szlak trafia. Szlak trafia wtedy, bo zamiast za każdym razem montować sobie po dziesięć piętnaście minut, to montuję sobie trzydzieści sekund, trzydzieści sekund, trzydzieści sekund, trzydzieści sekund, trzydzieści i po dwudziestu egzemplarzach schodzi ponad godzinę. Więc trochę słabo. Ale i tak bardzo się nie mogę doczekać składania. E, jeszcze tak sprawdzałem na internecie wersję innych, e, tych stron deagostini w innym języku i widziałem tam, że jest na przykład albo Robocop, albo widziałem, słuchajcie, i to jest ciekawe dla fanów, Power Rangers, ten pierwszy Megazord. Przyznam, tak bym go chciał mieć. Jakby wyszedł od razu, od razu biorę prenumera-, prenumeratę, prenumeratę premium.
Jak patrzyłem, jest to pięć oddzielnych zordów, które się składa w jeden, więc to naprawdę, to, to by mi się spodobało. Uważam, że to byłoby coś. Yy, a tak a propos jeszcze tego, że są figurki, jeszcze wrócę na, na chwilę do figurek, które są aktualnie wydawane, yy, to moim zdaniem cena siedem dych za jedno, niby w porównaniu do ceny sklepowej, no to jest tanio, bo sklepowo jest po sto dwadzieścia złotych gdzieś, ale czy płacić no siedem tysięcy złotych za, no siedem tysięcy złotych w, prenu, w, prenu, w, pre, w prenumeracie premium, aby dostać sto dziesięć figurek, no uważam, że trochę dużo, yy, ale no co niektóre naprawdę bym chciał mieć, szczególnie Thanosa. Jednak uznałem, że siedem tysięcy no to by jest zbyt dużo i wolę sobie w tą cenę, w tą stronę zakupić jakiegoś drona na przykład, aby urozmaicić jakoś filmy, a może jakieś vlogi albo coś, ale zawsze dron to dron, a figurki by sobie tylko stały. No, dobra, nie będę przedłużał. Dzięki, siemaneczko, cześć.